W czasie pierwszego roku kadencji wraz z moim klubem wyborczym dyskutowaliśmy z radnymi i to był taki wspólny pomysł prezydenta i radnych mojego klubu wyborczego. Padła taka propozycja związana z estetyzacją, żeby corocznie przeznaczać środki finansowe na nowe ławki i śmietniki. Do tej pory ustawiliśmy około 205 ławek i 160 śmietników. Jest to przedsięwzięcie, które jest realizowane w pasie drogowym i przez zieleń miejską w miejscach, które nie są w pasie drogowym. Myślę, że 100 tysięcy rocznie z budżetu miasta przeznaczamy. Jeszcze do końca kadencji ten program będzie realizowany, żebyśmy mogli mieć około 500 nowych ławek i 700 koszy, które w różnych miejscach będą rozstawiane tak, żeby elblążanie mogli na spacerach czy chodząc sobie odpocząć, a również też i estetyzacja, żeby jak najmniej śmieci walało się czy było na ziemi, na posesjach.